Witajcie!
Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, opowiemy, no i będziecie mieli okazję posłuchać, jak gro i jak wygląda fujarka sześciootworowo. To już jest ta bogatsza wersja, no bo ostatnio by Wam pokazowali tą jednootworową, długą, postną, co ma ino jedną dziurkę, no i tam to grani, te melodie nie mogą być takie bogate, no ale na tej, którą ma tych otworów sześć, można już zagrać prawie wszystko, co się chce, no jeny oczywiście trzeba umieć. Uwidzimy, co dzisiaj Maciek Wam zaprezentuje. Powiem Wam tylko, że tak samo jak te poprzednie fujarki, ta sześciootworowa też jest zrobiona z czarnego bzu, przez całość je przewiertano, no i potem są do, podokładane takie dziurki po bokach i to już jest prawie jak flet. Dziecka zawsze na naszych audycjach i spotkaniach, jak do nich przyjeżdżamy, pierwsze co go dają, jak im pokazujemy ten instrument, że to jest na pewno flet. Rzadko się niestety zdarza, żeby wiedziały, że to jest fujarka albo piszczałka sześciootworowa.
No i właśnie, że zbliża się okres kolędowy, to spróbujemy na tej piszczałce zagrać jakąś pastorałkę.
Serdecznie Wam dziękujemy za obejrzenie naszego kolejnego odcinka, no i zapraszamy zaś.